Od razu zaznaczam, że wyciągałem nazwiska z pamięci, więc one nie są ani alfabetycznie, ani według zasług, ani żadnego innego porządku, ani długości trwania, bo nie wszyscy przez całą kadencję dotrwali. Więc tak, Witold Krochmal na razie nie ma. Witold Stankiewicz na razie nie ma. Zadrożny Kazimierz,
Świętej pamięci.
świeć Panie nad jego duszą. Jan Krasowski, świeć Panie nad jego duszą. Bożyński Zygmunt na razie nie ma. Ferdynand Kaduszkiewicz, pierwszy obecny.
Cieszę się.
Moja skromna osoba, jestem, staram się być zawsze. Adam Benedykt, świeć Panie nad jego duszą. Henryk Liberda, obecny. Gdzie to Henryk?
Udało się.
Tu po prawej stronie. Eugeniusz Gaweł, świeć Panie nad jego duszą. Wojciech Kuźniar, świeć Panie nad jego duszą. Staszek Zabłocki jest. Marianna Drzazga niestety nie ma, ale żyje, z tym, że poza granicami, z tego co wiem.
Ale żyje.
Bronek Grocholski.